Wyjeżdżamy z tej miejscówki. Mamy zarezerwować hotel za ponad 2000 euro i różnicę, czyli między tym tutaj 700 euro, a 2200 odda nam Booking, także zobaczymy, jak będzie.
No nie.
Ja nie wiem, ile do Baški Vody, nikt nie sprawdził.
Dobre 2 godziny? Nie.
Myślę, że dobre 2 godziny. Mamy nadzieję, że wszystko się uda, bo jeszcze nie chcemy
Godzina 20.
Godzina 20.
zapeszać.
Tak.
Jeżeli wszystko przebiegnie pomyślnie, to
Aha.
Nie ma netu i co?
będziemy uratowani.
Bez netu nic nie zrobię.
Kasztel, piękne miejsce, ale widać nie dla nas. Nie jesteśmy sobie przeznaczeni tym razem. Może kiedy indziej.
Gdzie ustaw tylko nawigację, żeby jeździć.
Wyjeżdżamy stąd na autostradę i jedziemy do Baška Voda. Także ponownie się zobaczymy. Stoimy na parkingu, jeszcze nam się auto popsuło. Grzeje się. Nie chcę odpalić. Także takie szczęście mamy dzisiaj. Naprawdę. Wykończeni jesteśmy. Jak na 20 zajedziemy do Baszki Wody, to będzie dobrze. Ojej.
Mów komentarz dopiero.
Robię komentarz do góry z chmurką.
Aby zgłosić problem lub zaproponować nową funkcję, powiedz: chcę przesłać opinię.
Nie chcę.
Co, nie ma zajęcia?
Nawigacja?
No.
Też nie wiem, o co chodzi.
Czekamy i na razie cisza.
Miał być host za 15 minut temu i nie ma nikogo. I stoimy na parkingu. Godzina 19:23. A z panią pisaliśmy od godziny 17. 17:20.
Hello?
Hello.
Are you Peter?
Yes.
For Villa Mariana?
Yes.
Okay, great. I can. Do you want to go to the parking now?
Yes.
Or first take your luggage?
We have a problem? Powiedz, że mamy problem, że jak zgasimy auto, to nie odpalimy.
I think it's maybe better.
We have problem with the engine. When it's off, we can't start it again. So.
Ah, okay, then we go to parking.
Okej. W prawo mam zjechać, tak?
Tak. To nie myślę.
I on nam tutaj.
Chodziliśmy tutaj i mówiliśmy o tym parkingu. <laughs> I parkujemy na nim. Jak byliśmy z tatą. Jest nawet nagranie na YouTubie. To jest taki żart. Jesteśmy w Bašce Wodzie. Yeah. Wow, wow. Max po angielsku rozmawia z panem.
Mam się naszą sytuację, co 11 rano byliśmy przy naszym hotelu, a oni nie mieli naszej rezerwacji.
Aha, wszystko opisuje.